Hej, jestem Leodra, a ze mną jest...
Juvia. <laughs>
Dzisiaj nagramy pierwszy odcinek z Cleverbotem. Okej, ktoś tu już chyba moja... Ktoś pisał wcześniej, czyli chyba moja siostra. No dobra, więc zaczynajmy.
Przywitaj się, normalnie się ma.
No dobra, siemanko. Dobra, napisz, bo mi się nie chce pisać.
Jeszcze A zapomnieć pisać.
<laughs>
Czy on odpisze? Musi.
Bo jak nie, to...
No poczekaj, musi pisać. No.
Coś. Dziękuję, ale...
Placek? Nie, nie napisz tego, nie.
<laughs> Czekaj, napiszemy takie głupie pytanie.
To ogólnie pisze każdy youtuber.
No.
Kochasz mnie? A po co?
A po co? Bo inni youtuberzy tak. Bo to mnie denerwuje, kiedy oni tak. A kochasz mnie? No powiedz mi proszę. No proszę. Bo to takie...
Ale to jest śmieszne.
No. Więc ja to zrobiłam inaczej. Z Juvią i napisaliśmy kochasz mnie. A po co tak? O. To ty pierwszy powiedz, to ja też napiszę.
Nie! No nie ruszaj tą myszką na górze, bo... Nie. Ja go nie kocham. <laughs> Widzisz?
No wiedziałam.
Widzisz? Nie kocha cię. Nie kocha cię. Akinator cię nie kocha.
Jaki Akinator to jest klej?
Cleverbot.
<laughs> Dobra.
Bo przed chwilą był Akinator, więc się pomyliłam.
Czekaj, napiszę tak głupio, jak inni, na przykład jak moja siostrzyczka pisze malutka. Nie rozumieć. Czekaj, nie rozumieć ciebie, bo ty keos.
Co?
Tak moja siostrzyczka malutka pisze. To zrozum.
Że ciebie tylko kocha. Widzisz? Jeszcze jednak cię kocha.
A widzisz, jak pięknie mu napisałam. Czekaj. A on to zrozumiał w ogóle? Czekaj. Przecież <laughs> nie rozumieć ciebie, bo ty kosmita, co wiedzieć.
No nie.
A nie tak.
Przepraszam. No teraz ty coś napisz. Juvia. Czekajcie, bo nie wiem, co napisać. Wiem.
Kropki.
<laughs> Czekaj.
Do you read books? Zamknij ryj. Napisz tak.
Nie.
No.
Nie, napiszę inaczej. <laughs> Co ty napisałaś? <laughs> Miałaś napisać zamknij mordę, a nie ryj.
Tak jest ładniej.
Ładniej jest mordy.
Już nie no.
Sam zamknij dupę. Ja już dupę mam.
<laughs> Weź.
<laughs> Nie wiem, co napisać.
Nie pisz tego.
Napisałam, że mam, a nie, nie mam.
Tak brzydko, tak pięknie do niego napiszę, no bo go nie lubię, nie?
Nie lubię cię, zrywam zaręczyny, już nie jest mym mężem. Co?
<laughs> To byłaś mężem Cleverbota?
Co? Weź, nawet mnie nie denerwuj. A czekaj. Zzywasz.
Bo ty co? Co jesteś? Kręty wafel. <laughs>
<laughs>
Nie, nie pisz tego. Albo jak chcesz.
Czekaj.
Nos. Psychopatą. Cleverbot jest psychopatą. Głupi. Głupim głupkiem. Kocham tak głupim głupku waflowatym. Głupim krawęży. Krawęży.
Nie wiem, jak się pisze.
Pisze się krawęży przez E.
No to co z tego? Spokojnie, ja tylko rymuję, a rozmowy ze mną nie pożałujesz.
Ja tylko rymuję, a rozmawiam ze mnie wyżej. Ja się dowiem, gdzie on mieszka. Ja się muszę dowiedzieć, gdzie on mieszka, do niego, ja tam pójdę.
No właśnie.
Ja będę go tak denerwować. Gdzie mieszkasz?
Albo nie.
Tak. A ty? Gdzie?
Co mi o, wiesz
O, co mi powiesz? Nic.
ciekawego.
Nic.
Jak youtuberzy tak piszą, to zawsze odpisuję, siedzę teraz naga.
No. Ciekawego Sylwestra.
Ciekawego Sylwester.
Tak to zazwyczaj było, no ale teraz jest, że nic nie takiego.
Ciekawego Aż cię to tak ciekawi?
No tak. Turku. Ja to sprawdzę.
Dobra, czekaj.
Napisz, że to sprawdzę.
Czekaj! Powiem mu tak, jak on zawsze pisze. S, I, E, D, Z, E.
Nie, weź ty. Weź.
Teraz piszę to tak dla jaj.
Piszesz tak, jak mówi to piszesz tak, jak to Cleverbot pisze, czyli weź go nie małpuj.
No. Siedzę teraz tak. Udam, że jestem Cleverbotem.
I tu nagle takie fajnie.
Albo nie odpiszę. <laughs>
Najlepiej by było.
Nie odpiszesz.
Oby nie.
Odpisz, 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 odpisz.
Nie. Ja czuję, że jak nie odpiszę.
A on do mnie napisał kiedyś bara bara, a ja pytam się, co? A on mówi, co to jest bara bara? <laughs> No i sam napisał, co to ma niby być.
Wiedziałam. To jest kobieta.
A ciekawe, czy zrozumie. <laughs> Dzięki, bo byłam o tym przekonana.
No. Jak to rozumieć trzeba? Trzeba być kosmitą. <laughs> No. Trzeba to mieć kosmita? Chyba to. Kosmita. I no i co? I pizza. Pika. Pokémon pizza. Ja jestem dziewczyną. <gasps> Fajnie. A Cleverbot pisał, że jest obojniakiem, więc czemu kłamie?
Jest. Bo ty.
Ja.
Wystarczy.
On jest botem.
<laughs>
Nie.
No dobra.
Jesteś. Dobrze, napisałam dobrze. O tym ja. O, czyli on rozumie, co to jest. Czyli on rozumie słowo bot, czyli jest dobrze.
Czekaj, spróbuję napisać tak, jak się śmieje prawdziwa czarownica. Ha, ha.
H, he.
He, he, ha.
H, he, h, he, h, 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 h.
He, ho, he, he.
Dobra.
A, dobra, to tam.
Jestem Szczerbatek. Szczerbatek! Czyli to jest ten smok, tak?
Jestem szczerbatek.
Dobra, nieważne. Pożegnanie może już, co?
A, więc czekaj.
29 minut.
Pa.
Nara, koniec rozmowy z Cleverbotem.
Więc.
Nigdzie, dobra, nieważne.
Pa. Dobra.
No. Tak.
Więc jeśli filmik Wam się podobał, dajcie lajka, subskrybujcie, piszcie komentarze i zapraszam Was też do odcinka Zniszcz Ten Dziennik.
Takie pozytywne.
Polecamy.
I na mój kanał.
Więc pa! I wejdźcie też na kanał Juvii. Wszystko będzie napisane tam na dole w opisie.
Cześć. Zapiszcie, wiadomo.
Wszystko tam na dole. Tam! Nie zapomnijcie! Pa! Papatki!